Niepokonany. Niepokonany jest nawet w grapplingu, bo w grapplingu wygrywał z Brendanem Allenem. Na jego koncie Jared Cannonier, Paul Craig, Abus Magomedow. Niestety Michał Oleksiejczuk, który finalnie trafił do niego i teraz Caio właściwie w roli jego mentora. I nikt więcej, jeżeli chodzi o taką, o taką topkę. Zderzał się grapplingowo z Jailtonem Almeidą i ten pojedynek przegrał. Z kolei Nassourdine Imavov delikatnie przepychał się łokciami w tej dywizji od dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego roku, więc zaczął troszeczkę wcześniej, dwa lata, dwa lata wcześniej. Wygrana, przegrana, trzy wygrane, przegrana z Seanem Stricklandem i po no konteście z Chrisem Curtisem się zaczęło. Najpierw wygrana z Romanem, z Romanem Dolidze, potem z Jaredem Cannonierem, z Brendanem Allenem, no i duża wygrana przez knockout w drugiej rundzie z Izraelem Adesanią. I to jest tak naprawdę trampolina, która pozwoliła mu wjechać do tej walki z Caio Borralho. No to